Witam Was, widzowie, bardzo serdecznie, z tej strony AC.12 i witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku z serii Polskie Gospodarstwo. Jak widzicie, zacząłem siewy. W dalszej części odcinka będę jeszcze talerzować jedno pole. Ale co się odwaliło przez zimę? Sprzedałem jedną łąkę, to wtedy wyszło trochę więcej pieniędzy i mamy wtedy 35, miałem 35 296 euro, ale ja mówię tutaj jako złotówki, byśmy mieli, znaczy ja bym miał w sumie na tej serii. I wtedy poczyniłem następujące kroki, czyli by wtedy wyszło tak. Sadzarka do ziemniaków 1500 euro. Następnie rozrzutnik, który widzieliście w poprzednim odcinku, na który Was zapraszam. Wyszło 6460 euro. Siewnik do kukurydzy wyszedł wtedy mnie 2150. W następnym odcinku będę nim wtedy siać kukurydzę. Glebogryzarka 3150. Powoli też tutaj trzeba było się wziąć za robotę, dlatego tam potalerzowałem co niektóre kawałki, które jeszcze miałem do stalerzowania. I wtedy tak, przy gospodarstwie zasiałem trawę, dlatego wtedy talerzowałem ten łąkę, żeby móc wtedy przesiać sobie, bo tam będzie wtedy kukurydza. Więc trochę będzie się działo na tej serii. Byki już osiągnęły 9. miesiąc, więc już w tym sezonie będą na sprzedaż. W końcu jakieś pieniądze się za te byczki zarobi. I wtedy prawdopodobnie kupię sobie dalej te cielaki. I bym na pewno chciał, żeby były krowy już wtedy kupione, żeby dało się wtedy ogarnąć. Więc bez przedłużania zaczynamy odcinek.
I was looking into darkness for something to hold on. Found you when you were so broken. And I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.
When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind worked backwards just for a minute, I'd hold on to you before the memory's gone. I remember you, you left my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you. I remember you. I remember you. When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs. Yeah. If my mind worked backwards just for a minute, I hold on to you before the memory's gone. I remember you, you left my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you. I remember you. I remember you.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.